Proszę Państwa, wojny, zbrodnie, ludobójstwa, musimy z tym skończyć. A żeby skończyć, to trzeba stworzyć nowe prawo. Tak! Nie będzie jak podczas II wojny światowej, że po wojnie zbrodniarze się tłumaczyli tym, że wykonywali tylko solidnie swoje rozkazy. Tak, oni, obywatele, porządni żołnierze, solidnie to robili. Nie. Dostajesz rozkaz, zastanów się. Masz swój rozum. Masz swoje serce, swoje sumienie. I teraz musisz wybrać. Jest rozkaz, jeżeli go wykonujesz, ślepo jak robot, jesteś ty odpowiedzialny. Nas nie interesuje, że ktoś tam coś ci zlecił, bo będzie trudno tamtego złapać. Jeśli go dorwiemy, to będzie dobrze. To nie ma znaczenia. Ty to zrobiłeś. Ty jesteś odpowiedzialny i ty będziesz odpowiadał, będziesz skazany. Zastanów się nad tym, zanim coś zrobisz głupiego.